siedem zero trzy.
Dobra, dawaj, odpalaj tą świnię. siedemset trzy. Najpierw dwucalóweczka, odległość pięćdziesiąt metrów. Zaraz zobaczymy, co to, to tam. Wiatr w plecy jest. Zobaczymy zresztą, czy akustyka jest dobra. Ale szybko. O, w kichakczu! Najszyb... Najszybsza dwucalówka, jaką widziałem kiedykolwiek. Ale głośna była, bardzo głośna była. Efekty nie były najgorsze i bardzo szybko dynamiczna. Dobra, dawaj, odpalaj. Teraz ta z babeczkami jest dwucalóweczka od Tomaszka. Ciekawe, czy będzie tak samo szybko dynamiczna, czy będzie wolniejsza. Ta pierwsza była trochę za szybka według mnie, jak na dwa cale. Wolniej. Co? Dupnięcie dobre. Kurwa, jaki miszmasz. Finał tylko z tej kostki zrobi najlepszą robotę. A tak to taki miszmasz był według mnie.
Też dynamiczna, ale...
Dynamiczna, taki miszmasz, takie mieszanie głową betonu było.
Ale finał fajny, fajny.
Tylko finał. Tak to taka... Dbajcie o siebie, o innych. Cześć.